Pytania i odpowiedzi, odcinek 7, nie ostatni. Jakie negatywne skutki na piwo może mieć dłuższe przetrzymywanie nad drożdżami? Tydzień temu miałem zlewać porter na cichą, ale niestety rozchorowało mi się dziecko. Dodam, że planuję jeszcze krótką cichą z płatkami. No, generalnie trzeba bardzo długo trzymać piwo z drożdżami, żeby wystąpiła autoliza, czyli kanibalizacja drożdży i wtedy mogą wystąpić jakieś negatywne skutki typu aromat pieczonego ziemniaka, przepalonego mleka. Dość nieprzyjemne rzeczy. Natomiast tydzień to nie jest taki czas, żeby coś tam złego mogło się stać, także nie pęka i będzie dobrze. Pytanie drugie. Czy laktozę można dodać w każdym momencie warzenia piwa? Milk stout. Czytałem o wielu sposobach, na 60, na 10 minut, na cichą i tak dalej. Czy dodanie jej w różnych momentach wniesie jakieś różnice? No nie sądzę, nie sądzę. W zasadzie wydaje mi się, że chodzi głównie o to, żeby ją rozpuścić, ewentualnie wysterylizować, aczkolwiek w czystym cukrze, jakim w zasadzie jest laktoza, nic złego tam mieszkać nie powinno. Ja bym dał na koniec gotowania, tak tylko, żeby się rozpuściła. Pytanie trzecie. Czy płatki dębowe i inne pływające na powierzchni dodatki dodawane na cichą fermentację mogą zagrozić piwu, pływając swobodnie na powierzchni? Czy z zasady lepiej wszystko zatapiać w piwie, czy nie ma ryzyka? Widziałem kilka efektownych zakażeń właśnie z płatkami dębowymi, ale chyba wynika to z tego, że nie zostały dobrze zdezynfekowane. Ja bym je wymoczył w alkoholu przed dodaniem do piwa i wtedy raczej ryzyka wielkiego nie ma. Ja stosowałem płatki dwukrotnie albo trzykrotnie i nic złego się nie stało, chociaż pływały dość długo. Inne dodatki, no nie wiem, co masz na myśli. Chmiel nie jest żadnym zagrożeniem, bo on jest z reguły antyseptyczny, więc nawet zabezpiecza piwo, pływając na powierzchni. Inne podobnie pewnie jak płatki, kwestia dezynfekcji. Pytanie czwarte. Jak to jest, że w wielu piwach, których nazywają się Pale Ale, IPA, IPA pochodne, podstawę stanowi słód pilzeński? Czy to nie jest tak, że w tych stylach jednak podstawę powinien stanowić słód Pale Ale? Jakie cechy słodu pilzeńskiego sprawiają, że w tych piwach zastępuje on Pale Ale? Jakie cechy? Cena! U nas po prostu słód pilzeński jest bardziej popularny, a więc tańszy. A właściwości ma w zasadzie podobne, więc ja bym się tam jakiejś afery nie doszukiwał w tym.
Po prostu kwestie ekonomiczne i kwestia dostępności. Piąte. Czy zbyt długie wysładzanie może mieć negatywny wpływ na piwo? Zawsze staram się, aby filtrat spływał jak najwolniej, jednak ostatnio naszły mnie wątpliwości, czy nie ucieka mi wtedy temperatura i czy może to wpłynąć na piwo, może trochę przyspieszyć. To zależy. Jeżeli zrobiłeś wygrzew poprawnie i enzymy zostały zdezaktywowane, już nie pracują, to nie musisz się spieszyć z filtracją. Więcej, wolna filtracja zwykle sprawia, że wydajność jest wyższa, natomiast no, ucieka temperatura rzeczywiście, ciężko dopilnować tego, żeby nie spadła, no i później musimy jednak tej energii dołożyć więcej, żeby piwo znowu zagotować. Zatem na plus wydajność, na minus strata czasu i energia, którą trzeba później poświęcić na podgrzanie piwa, zawrzenie piwa. Fermentację przeprowadzam jak większość w wiadrze. Burzliwa, wiadro przykryte, wetknięta rurka z wodą. Postanowiłem ją przenieść w inne miejsce, chwyciłem, uniosłem. Wiadro się odkształciło i zassało do środka część wody z rurki. Kontynuować fermentację czy dać sobie spokój i w kanał? Jest takie piwowarskie powiedzenie, wylać zawsze zdążysz. Ja bym się tym nie martwił. Jeżeli piwo już było po jakby burzliwej fermentacji i miało alkohol, to było jakby tym alkoholem zakonserwowane. Odrobina wody w tej porze roku, kiedy jakby muszek nie lata zbyt wiele, nie ma dużo zanieczyszczeń w powietrzu, nic się złego nie powinno stać. Wylać zawsze zdążysz, kontynuuj. Siódme. 3 tygodnie temu zabutelkowałem swoją pierwszą warkę Golden Ale. Po tygodniu sprawdziłem nagazowanie, oczywiście gazu brak, ale za to ładny chmielowy zapach. Po 3 tygodniach gaz minimalny, ale za to aromat zdominowany przez drożdże. Czy to normalne? Ułoży się z czasem i ustąpi miejsca aromatom chmielowym? No zasadniczo po 3 tygodniach, jeżeli trzymałeś we względnie wysokiej temperaturze, nagazowanie powinno już być. No chyba że surowiec do refermentacji był źle rozprowadzony albo było go zbyt mało. Drożdżowy zapach, no to jest cecha młodego piwa po prostu. Aczkolwiek to już też 3 tygodnie w butelce, no nie powinno go być, chyba że jest bardzo mętne piwo, jeszcze te drożdże nie osiadły. Potrzymaj w ciepłym, tak z tydzień, półtora, a później przenieś do chłodnego, żeby drożdże opadły na dno i powinno być ok. Jeżeli drożdże opadną, to nie będzie tego drożdżowego aromatu i smaku. Ósme. Jakie są za, a jakie przeciw brew in a bag? No za to na pewno wygoda i oszczędność czasu, a przeciw niska wydajność, no i koszt worka, który nie jest wcale taki niski. Dziewiąte. Czy wysyłanie piwa na konkurs piw domowych uwarzonego osobiście, ale z czyjejś receptury znalezionej w sieci, czyli takiej, która ma już swojego konkretnego autora, jest czymś złym? Mam raptem kilka warek na koncie i raczej nie czuję się na siłach, żeby projektować własną recepturę.
Nie, to nie jest nic złego. Myślę, że wielu piwowarów na czymś się przynajmniej wzoruje, jeżeli wręcz nie korzysta ze znalezionych receptur. Natomiast receptura, zaryzykuję stwierdzenie, że receptura to jest 1/10 sukcesu. A pozostałe 9 dziesiątych, 90% to jest fermentacja, twoja praca, twoja dokładność. Więc rób ze znalezionych receptur i nie krępuj się. Dziesiąte. Jaki jest koszt otworzenia browaru kontraktowego? Zasadniczo to nie mam pojęcia, bo nie otwierałem. Natomiast można sobie policzyć na palcach. Jeżeli warka piwa domowego 20 litrów kosztuje powiedzmy w przybliżeniu 50 zł, no to jeżeli uwarzymy go w skali komercyjnej powiedzmy 2000 litrów, czyli 100 razy więcej, no to będzie 5000 zł. Tyle nas będą kosztować surowce. Do tego należy doliczyć oczywiście koszt wynajęcia browaru, energii i tak dalej. Nie wiem, jakie one są, no ale myślę, że w 10 tysiącach się zmieścisz. No oczywiście butelki, etykietki i tak dalej. Jeżeli doliczysz do tego jeszcze marketing, no to może być 12 tysięcy cena ostateczna, a może być 200 tysięcy w zależności od rozmachu. No ale myślę, żeby wystartować sensownie to w małej skali to te 15 tysięcy trzeba mieć. Do zmarnowania, bo nie wiadomo, czy będzie sukces, czy klapa. Pytanie 11. Jakie piwa można warzyć latem, które wymagają, akceptują wysokie temperatury fermentacji? No, wysokie temperatury fermentacji lubią belgijskie style. Aczkolwiek to też nie jest tak, że nastawimy dowolnego Belga w 25 stopniach i będzie super, bo mocne piwa fermentujące burzliwie są zwykle alkoholowe, więc nawet przy belgijskich stylach warto zacząć tę fermentację od nieco niższej temperatury i ją podwyższać stopniowo. Ale można warzyć latem. Na pewno dobrze zniesie to saison. W poprzednim sezonie testowałem saisona fermentowanego w temperaturze do 30 stopni Celsjusza i wyszło dobre piwo. Także Belgii, Belgii, a przede wszystkim saison. 12. Marzysz o założeniu browaru, czy wolisz podążać w inną stronę swojej piwnej kariery? Miałeś okazję uwarzyć coś swojego w prawdziwym browarze? Kurczę, no każdy piwowar domowy marzy o otwarciu własnego browaru. Nie może być inaczej. Ja oczywiście też marzę, nie wiem, może się kiedyś to ziści, może nie. Nie warzyłem jeszcze w skali komercyjnej, do tej pory no byłem przy warzeniu, a natomiast sam w garach nie mieszałem. Może kiedyś będzie okazja. 13. Co zrobić, jeżeli refermentacja w butelkach nie ruszyła? Piwo to American Chocolate Stout, rozlane 2 tygodnie temu. Stał w piwnicy, temperatura 16 stopni, na butelkę 3,5 grama laktozy, glukozy, nie laktozy.
No 16 stopni to nie jest zbyt wiele, więc przenieś do ciepłego, poczekaj i będziesz zadowolony. 14. Czy można dać do refermentacji dwa lub więcej do fermentacji dwa lub więcej szczepów drożdży, na przykład West 05 i Abaye, albo nawet jeden szczep na górną fermentację, drugi na dolną. Czy takie eksperymenty mają sens? Zawsze eksperymenty mają sens. Dalsza część pytania. Słyszałem o tak zwanym killer factor, ale chyba nie wszystkie szczepy są agresywne i mogą koegzystować. To po pierwsze tak, znane są na rynku blendy drożdży, komercyjnie nawet sprzedawane. Ja pamiętam Bavarian Wheat z Wyeasta, to jest 3056 Wyeast Bavarian Wheat. To jest blend jakiegoś szczepu ale'owego i szczepu do piw pszenicznych. I to jest sprzedawane komercyjnie i to działa. Są oczywiście blendy lambikowe, które zawierają dzikie drożdże, lactobacillusy i tak dalej. Można kombinować, tylko trzeba to dobrze przemyśleć. Pytanie zasadnicze jest po co, tak? Akurat ten przykład US05 i ABE nie ma sensu, bo US05 to są drożdże względnie neutralne i one do piwa nic nie wnoszą. ABE zdominują swoim charakterem efekt końcowy, więc nie ma sensu marnować US05. Natomiast no, kiedy się stosuje najczęściej dwa różne szczepy? W piwach ekstremalnie mocnych. Wtedy jeden szczep stosuje się dla uzyskania charakteru tego właśnie od drożdży, pochodzenia od drożdży, a drugi szczep tylko po to, żeby piwo głęboko i do końca dofermentować, żeby nie było ulepkiem. I wtedy to ma sens. 15. Jak to jest z dezynfekcją środkami z aktywnym tlenem, na przykład OxyOne? Czy po takiej dezynfekcji, kiedy jeszcze w fermentorze lub innym sprzęcie są widoczne kropelki roztworu, można już dopuścić do kontaktu sprzętu z piwem? Jakiej dezynfekcji używasz Ty? Ja używam nadwęglanu sodu i generalnie nie przejmuję się tym, że coś tam, jakieś kropelki zostały. To jest środek neutralny, który do tego dość szybko odparowuje, utlenia się, nie pozostawiam, nie mając żadnego wpływu w zasadzie na piwo, o ile jest użyty w normalnym stężeniu, bo on jest delikatnie słony. Jeżeli spróbujecie, to się przekonacie. Więc jeżeli zostanie go dużo i na przykład albo będzie i lub w dużym stężeniu użyty, to może wnieść jakąś słoność do piwa. Także nie przejmuj się, kropelki mogą zostać i lej na to piwo. Czy są jakieś... Pytanie 16, ostatnie. Czy są jakieś przeciwwskazania, aby chłodnicę do brzeczki zrobić z miedzianej rurki? Chyba tylko przeciwwskazaniem jest cena, bo miedź jest droga. Miedź to dobry materiał. Jest coś takiego jak tlenek miedzi, który gdzieś tam mógłby powstać, może powstać przy styku miedzi z brzeczką. Natomiast chłodnica ma kontakt bardzo krótko, a ponadto tlenki mają Podobno tendencję do osiadania na dnie, więc raczej o zdrowie bym się nie martwił. Jeżeli masz kasę na miedź, to rób z miedzi. Ja zrobiłem chłodnicę z rurki karbowanej do solarów, z rury nierdzewnej, która jest tańsza od miedzi i jako że powierzchnia jest karbowana, powierzchnia styku z piwem jest większa, jest bardzo wydajna i to polecam. Na serwisie popularnym aukcyjnym można znaleźć pod hasłem rura do solarów czy rura karbowana do solarów. Dobra, to tyle na dzisiaj. Zadawajcie kolejne pytania na ask.fm /piwolog i widzimy się w kolejnym odcinku pytań i odpowiedzi. Cześć!